Witamy na kanale Maturalne Słuchowisko. Dziś odpowiemy na pytanie, jaką rolę w relacjach międzyludzkich odgrywają majątek i pochodzenie. Omówimy to na podstawie lalki Bolesława Prusa.
Do tej pory maturzyści przygotowywali się z kanałem Maturalne Słuchowisko do matury ustnej. Teraz rozszerzyliśmy ofertę o kurs online. Wszystkie pojęcia, motywy, konteksty z poszczególnych epok masz opracowane i wytłumaczone w prosty sposób. Link w opisie. Zapraszamy.
No to zaczynajmy. W dzisiejszych czasach relacje między ludźmi są dużo bardziej swobodne niż kiedyś. Możemy przyjaźnić się, spotykać i zakładać rodziny z kim chcemy. Pochodzenie nie jest już głównym kryterium, które decyduje o tym, z kim mamy kontakt. Mimo tego wciąż istnieją pewne różnice. Najczęściej otaczamy się ludźmi o podobnym stylu życia i z podobnym statusem materialnym. Wynika to z wygody. Osobom bardzo bogatym trudno funkcjonować z kimś, kto nie może pozwolić sobie na drogie wyjazdy czy hobby. Z kolei ludzie mniej zamożni mogą czuć się gorsi, jeśli nie nadążają za takim trybem życia. W przeszłości te podziały były jeszcze ostrzejsze. Pochodzenie określało, kim jesteś, w jakim środowisku możesz się poruszać i z kim wolno ci się wiązać. Małżeństwa między osobami z różnych warstw społecznych uważano za skandaliczne i nazywano mezaliansem. Bogaci trzymali się tylko między sobą, a ludzie niżej urodzeni, nawet jeśli mieli talent czy pieniądze, nie byli traktowani jak równi. Majątek i pochodzenie przez wiele lat decydowały o tym, jakie relacje ludzie mogli tworzyć. Często były ważniejsze niż uczucia, charakter czy wartości. Ludzie oceniali innych nie po tym, jacy są, ale po tym, ile mają i z jakiej rodziny pochodzą. Ktoś mógł być pracowity, uczciwy i inteligentny, a mimo to nie miał szans na akceptację w środowisku wyżej urodzonych, bo brakowało mu nazwiska, herbu albo posagu. Majątek i pochodzenie często decydują o tym, jak ludzie siebie postrzegają i z kim wchodzą w relacje. Mogą otwierać drzwi lub je zamykać, niezależnie od uczuć i wartości. W lalce różnica pochodzenia i majątku nie jest tylko tłem wydarzeń, ale realną barierą, która decyduje o życiu bohaterów. Stanisław Wokulski robi wszystko, aby udowodnić, że zasługuje na miłość Izabeli Łęckiej i że może wejść do świata arystokracji. Pracuje ponad siły, ryzykuje majątek, bierze udział w wojnie, inwestuje w interesy, dorabia się ogromnych pieniędzy, ale w środowisku arystokracji nie ma to większego znaczenia. W świecie Izabeli liczy się przede wszystkim urodzenie, tradycja i nazwisko, a nie to, jakim człowiekiem ktoś jest. Izabela traktuje relacje jak teatr, w którym każdy ma swoją rolę. Arystokrata ma być elegancki, ma bywać na salonach, ale nie powinien pracować. Dlatego chociaż Wokulski jest bogaty, ona wciąż kojarzy go z handlem i kupiectwem, czyli z zajęciami, które w jej oczach są niegodne ludzi z wyższej sfery. Prus pokazuje to w wielu momentach powieści. Gdy Wokulski kupuje dla niej konie i organizuje wyścigi, Izabela podziwia sam gest, ale nie jego samego.
Kiedy ratuje jej rodzinę przed bankructwem, przyjmuje to jako coś oczywistego, jakby bogaci ludzie naturalnie byli od tego, żeby jej pomagać. Nawet prezent od Wokulskiego, bransoletkę, komentuje z ironią, mówiąc, że pachnie sklepem. To jasny sygnał, że dla niej pochodzenie jest ważniejsze niż czyjeś serce, wysiłek czy uczucia. Z czasem Wokulski zaczyna rozumieć, że choć pieniądze mogą otworzyć niektóre drzwi, nie są w stanie zmienić jego pochodzenia. Arystokracja szanuje jego majątek, ale nie jego samego. Traktują go jak kogoś z zewnątrz, tylko tolerowanego w ich świecie. Wokulski odczuwa coraz większą frustrację i wątpliwości dotyczące własnej wartości. Punktem kulminacyjnym jest moment w pociągu, kiedy przypadkowo słyszy rozmowę Izabeli ze Starskim. Izabela nazywa go wtedy kupcem, który ma pieniądze, ale brak mu ogłady. To dla Wokulskiego cios. Uświadamia sobie, że mimo ogromnego wysiłku, mimo pieniędzy i sukcesów, nigdy nie będzie dla niej równy. Pieniądze nie zmieniają jego miejsca w hierarchii społecznej, a arystokracja nie patrzy na niego jak na człowieka, tylko jak na kogoś z niższego świata. Podobną rolę majątek odgrywa w komedii Skąpiec Moliera. Harpagon patrzy na świat wyłącznie przez pryzmat pieniędzy. To nie uczucia, nie relacje i nie dobro jego bliskich są priorytetem. Liczy się tylko to, ile może zyskać. Planując małżeństwa swoich dzieci, nie bierze pod uwagę tego, kogo kochają albo z kim chcieliby spędzić życie. Dla niego najważniejsze jest, aby nie wydać ani złotówki na posag, a najlepiej jeszcze coś finansowo ugrać na całej sytuacji. Chce wydać córkę za starszego mężczyznę, tylko dlatego, że ten zgadza się nie brać od niego posagu. Co więcej, sam zamierza ożenić się z Marianną, która jest zakochana w jego synu. Harpagon nie widzi w tym nic dziwnego, bo nie interesuje go miłość. Traktuje ludzi jak elementy układu, które mają przynieść mu finansowy zysk. W całym domu panuje atmosfera strachu i oszczędzania. Harpagon nie chce wydawać pieniędzy nawet na podstawowe potrzeby rodziny. Służba i dzieci nie mogą liczyć na cokolwiek. Wszystko jest kontrolowane, przeliczane i ograniczane. Jego relacje z innymi ludźmi są całkowicie oparte na kalkulacji. Kiedy ktoś próbuje mu się sprzeciwić, reaguje agresją, podejrzliwością i zazdrością o każdą monetę. Najlepiej widać to w scenie, kiedy Harpagon odkrywa, że ktoś ukradł jego szkatułkę z pieniędzmi. Zachowuje się wtedy jak szaleniec. Wybuchnie paniką, krzyczy, oskarża wszystkich dookoła, jakby stracił nie rzecz, ale część własnego życia. Ta sytuacja pokazuje, jak bardzo jego świat jest zbudowany na chciwości. Pieniądze zastąpiły mu uczucia i relacje. Nie potrafi kochać ludzi, kocha tylko złoto. Molière pokazuje tu, do czego prowadzi stawianie majątku ponad drugim człowiekiem. Harpagon niby jest bogaty, ale w rzeczywistości żyje w samotności, lęku i nieufności. Pieniądze nie dają mu szczęścia, tylko obsesję. Lalka i Skąpiec pokazują, że majątek i pochodzenie potrafią silnie wpływać na relacje międzyludzkie. Wokulski nie może być z Izabelą, bo dla niej pochodzenie jest ważniejsze niż uczucie.
Harpagon natomiast niszczy relacje z własnymi dziećmi przez chciwość i obsesję na punkcie pieniędzy. Wydaje się, że dziś jest inaczej, ale mechanizm pozostał ten sam. Nie oceniamy ludzi po herbie, tylko po statusie, markach, pieniądzach i stylu życia. Pieniądze mogą otworzyć drzwi, ale nigdy nie zagwarantują prawdziwych relacji. Inne konteksty literackie. W Panu Tadeuszu Adam Mickiewicz również pokazuje, że pochodzenie ma ogromny wpływ na relacje miłosne. Zosia wychowuje się skromnie, pracuje w gospodarstwie, nie ma dużego majątku ani luksusów. Mimo to jest uznawana za dobrą partię, ponieważ pochodzi z rodu szlacheckiego, jest wnuczką stolnika Horeszki. To właśnie jej nazwisko i szlachecki rodowód sprawiają, że małżeństwo z Tadeuszem Soplicą jest społecznie akceptowane. Nikt nie zastanawia się nad jej charakterem czy uczuciami. Najważniejsze jest to, że ich związek łączy dwa ważne rody. Widać to również w postawie Gerwazego, który przez lata nienawidził Sopliców. Jednak wizja ślubu Zosi i Tadeusza sprawia, że rezygnuje z zemsty, bo dzięki temu małżeństwu spór między rodami może zostać zakończony. Związek młodych staje się więc symbolem pojednania i pokazuje, że w świecie szlachty miłość często była sprawą drugiego planu, a najważniejsze były tradycja, pochodzenie i interesy rodzin. W tym utworze pochodzenie Zosi daje jej przewagę. Nie musi mieć majątku, wystarczy nazwisko. Mickiewicz wyraźnie podkreśla, że w tamtych czasach to status społeczny decydował, kto z kim może się związać, a nie uczucia czy prawdziwa relacja. W Zbrodni i karze Fiodora Dostojewskiego majątek i status społeczny również wpływają na relacje między ludźmi. Rodion Raskolnikow pochodzi z biednej rodziny. Jego ubóstwo rodzi w nim frustrację i poczucie bezradności. Zaczyna wierzyć, że ludzie wyjątkowi mają prawo łamać moralne zasady, jeśli prowadzi to do wyższego celu. Właśnie dlatego decyduje się zabić starą lichwiarkę. Chce zdobyć pieniądze i poprawić swoją sytuację społeczną. Inny bohater, Piotr Łużyn, pokazuje zupełnie inne podejście do relacji. Jest bogaty i dobrze ustawiony, ale traktuje ludzi jak narzędzia do osiągania własnych celów. Chce poślubić Dunię, siostrę Raskolnikowa, nie z miłości, lecz dlatego, że jest biedna. Liczy, że przez to będzie mu wdzięczna i całkowicie posłuszna. Dla Łużyna małżeństwo to interes. Ma przynieść korzyści jemu, a nie szczęście drugiej osobie.